Hej! Przychodzę dzisiaj do Was z testem bardzo ciekawego produktu, którym jest coś, co się nazywa comedo suction, czyli po prostu odkurzacz do wągrów. Ten odkurzacz pochodzi ze strony NewChic, która mi go przysłała. Póki co testowałam go jeden raz na Michale, ponieważ chciałam zobaczyć, jak on się sprawdza na twardej, męskiej skórze. No i dzisiaj postanowiłam, że zrobimy test na żywo na mojej skórze, ponieważ po ostatnich 2 tygodniach, kiedy byłam przez tydzień chora, potem przez 3 dni byłam w Anglii, potem przez 2 dni byłam w Poznaniu. W międzyczasie byłam jeszcze na bardzo porządnej imprezie. Wiele się działo i nie miałam czasu na oczyszczanie skóry. Tak więc w tym momencie moja cera jest solidnie zapchana. Mam tutaj dużo wągrów na nosie, dosyć sporo dziwnych rzeczy dzieje się na policzkach, no i na czole. To idealna sytuacja, aby porządnie przetestować odkurzacz do wągrów. W tym opakowaniu dostajemy 4 różne końcówki, które mają zupełnie inne zastosowanie, przynajmniej tak można wyczytać w instrukcji. Więc ta końcówka z tym srebrnym zakończeniem ma nam pomagać ze złuszczaniem skóry, ponieważ ta końcówka dostarcza nam większe tarcie. Następnie mamy nakładkę z taką podłużną dziurą, która jest podobno lepsza dla cery wrażliwej i jest bardziej precyzyjna. Następnie mamy nakładkę z takim dużym otworem, który służy właśnie do oczyszczania takich większych stref z wągrów czy wyprysków. No i mamy końcówkę, która jest już nałożona na urządzenie i ta końcówka służy do wygładzania takich lekkich zmarszczek. Tutaj w instrukcji jest jeszcze kilka ostrzeżeń, które między innymi dotyczą tego, aby nie używać peelingu przed zabiegiem albo po zabiegu, ponieważ to może dodatkowo podrażnić skórę. No i też ostrzegają przed tym, że skóra może być zaczerwieniona i może być takie pulsujące odczucie po samym zabiegu, ponieważ te zabiegi nie tylko pozbywają się wągrów, ale też przyspieszają krążenie krwi w tych miejscach. W tym zestawie dostajemy również ładowarkę USB oraz 5 gąbeczek i 2 uszczelki, żeby tutaj pozmieniać w tej nakładce w razie, gdyby te uszczelki, które tutaj już są, się zużyły. Widziałam w internecie wiele testów tych odkurzaczy i efekty były mega dobre. Jednak muszę Wam tutaj zrobić mały disclaimer. Ja mam bardzo twardą skórę, moja skóra się mega ciężko otwiera. Bardzo ciężko jest ją tak dobrze rozgrzać, żeby to wszystko chciało wychodzić. I to jest mój problem. Z drugiej strony uważam, że na takiej cerze najłatwiej sprawdzić, czy coś jest dobre, czy nie. Ponieważ na miękkiej, otwartej i łatwej we współpracy cerze sprawdzi się praktycznie wszystko, powiedzmy sobie to szczerze. Teraz idę przygotować skórę i wracam do Was za 15 minut. Właśnie skończyłam moją parówkę.
Jestem tak rozgrzana. Siedziałam pod tym ręcznikiem 20 minut i mam nadzieję, że mojej skórze to wystarczy. W instrukcji jest napisane, że urządzenie należy używać na suchą skórę. Dlatego jeszcze tylko to wszystko wytrę. Urządzenie jest naładowane, teraz tylko zmienię końcówkę. Jak widzicie, jest to mega łatwe. I wezmę tę końcówkę do wyciągania wągrów na większych powierzchniach. Tutaj na wyświetlaczu widać, z jaką mocą ten odkurzacz ssie. I on ma 5 stopni mocy. Zaczniemy od trójki, tak dla bezpieczeństwa, żeby nie przesadzać na początku. Rzeczywiście to bardzo mocno ssie. O kurczę, nie spodziewałam się tego. Wow! Ale wychodzą, a to jest tylko trójka. Włączę na czwórkę. O kurczę. Okej, na chwilę stop. Widzicie tę końcówkę? Po dwóch przejazdach już jest tutaj pełno... Fuj, pełno brudu. Wow. Ale hardcore. Czyli dalej kontynuuję na czwórce. Wow. O matko, aż widać, jak wychodzą, jak przejeżdżam po skórze. O kurde. O ja. Pełno tego jest. Coraz więcej. Ale mocno się. No, nie dziwię się, że potem nie można robić peelingu. Bardzo ciężko jest wyssać wągry na tej strefie, ponieważ tutaj jest mało skóry i ten odkurzacz trochę nie ma się jak doczepić, więc teraz zmieniam końcówkę, ale nie wiem, czy widzicie, ile tego syfu się zebrało z tych tutaj dwóch miejsc. Uff, jestem przerażona, że aż tyle tego było. Fuj, jest aż po prostu obrzydliwe. Nakładam teraz tę końcówkę z mniejszym otworem, ponieważ ona będzie się idealnie nadawała do tych tutaj zagłębień przy nosie oraz do tej twardej części, gdzie jest tak mniej takiej skóry do złapania. Rzeczywiście to słabiej ssie, więc od razu włączę na piątkę.
Idzie. A jednocześnie ta końcówka nie jest jakimś moim ulubieńcem, ponieważ ona ma dużo, dużo słabsze ssanie. <laughs> O, wow, jak mocno! Wow! <coughs> O kurczę. Pełno tego jest. Dobra, już teraz widzę, że ssanie na czwórce jest za mocne dla tej strefy. Widzicie, tutaj się robią takie mocne zaczerwienienia, więc przełączam się na trójkę. Tutaj możecie zobaczyć, ile rzeczy wyszło z nosa i tutaj tej strefy przy nosie. Obrzydliwe, ale ciekawe.
Don't be fooled by the rocks that I got. I'm still Jenny from the block. Used to have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know where I came from.
Wcześniej teraz Wam pokażę, ile rzeczy wyszło z czoła i też jestem zszokowana tą ilością. I znowu tą samą końcówką będę wysysać wszystko z policzków, ale teraz na dwójce, bo policzki są bardzo delikatne. Policzków jednak zrezygnuję, ponieważ widzicie, moje policzki są bardzo wrażliwe i nie chcę sobie tutaj porobić jakichś krwiaków, ale za to zajmiemy się teraz brodą.
Forehead. Now do I have your motherfucking attention? Or are you
Pielęgnacja, którą używam po tym zabiegu, to będzie kremowa maska na noc z Sephory. Świetna maska, bardzo taka żelowa. Tak naprawdę to jest to po prostu żel na noc z kwasem hialuronowym, bardzo nawilżająca, nawadniająca, idealna do cery mieszanej. A pod oczy używam biokrem pod oczy z witaminą E i ekstraktem z ogórka. Ostatnimi czasy jest to mój ulubiony krem pod oczy. Bardzo ładnie pachnie. Ślicznie. Tak więc podsumowując ten test, stwierdzam, że ten odkurzacz jest rzeczywiście niespodziewanie skuteczny. Jednocześnie ssanie jest bardzo mocne, więc trzeba uważać, aby nie zrobić sobie takich rzeczy w tych wrażliwych miejscach. Na nosie możecie jechać na maksa, na czole prawie na maksa, a na reszcie twarzy najlepiej jechać na dwójce albo na jedynce i po prostu uważać, co się dzieje.
Nie mam jakichś mocnych zmarszczek, więc ta końcówka do wygładzania zmarszczek raczej mnie nie dotyczy, a moja skóra nie cierpi mikrodermabrazji i złuszczania skóry takimi szorstkimi końcówkami, dlatego też nie będę próbować tej szorstkiej końcówki. Natomiast z tych czterech wypróbowałam dwie końcówki do wysysania wągrów, które okazały się zabójczo skuteczne, jeżeli chodzi właśnie o nos i czoło. Dlatego jeżeli macie problem z wągrami i interesuje Was ten produkt, to polecam się przyjrzeć, ponieważ uważam, że jest to ciekawy gadżet. A teraz dzięki Wam za oglądanie, no i widzimy się w następnych filmach. Cześć!